Экологической обстановки.
Ukraińskie drony przeprowadziły atak na jeden z największych rosyjskich zakładów przetwórstwa gazu w Astrachaniu.
Персоналу
Obiekt ma istotne znaczenie dla rosyjskiego kompleksu wojskowo-przemysłowego.
Что еще дополнительно?
Ukraińskie drony zaatakowały także obszar rafinerii ropy naftowej w Wołgogradzie, leżącym 350 kilometrów od granicy z Ukrainą.
Силы и средства прибыли, сил и средств достаточно.
Bezzałogowce zakłóciły też pracę na kilku lotniskach w Rosji.
Ведем дальше работы по локализации и ликвидации.
Loty wstrzymano m.in. w Astrachaniu, Kazaniu czy Groznym.
Сегодня мы с вами столкнулись с очередным этапом атаки беспилотников.
Rosyjskie Ministerstwo Obrony podało, że w ciągu ostatniej doby siły obrony przeciwlotniczej przechwyciły i zniszczyły 70 ukraińskich dronów.
Хочу тех, кто задействован был.
W tym samym czasie Rosjanie przeprowadzili atak rakietowy na obwód chersoński. Według lokalnych władz zginęła jedna osoba, a 14 zostało rannych. W okolicach Chersonia Rosjanie zaatakowali również autobus miejski. W ostrzale rannych zostało 5 osób.